Jest pani dwukrotną laureatką nagrody ShEO, dzisiaj w roli osoby wręczającej statuetkę. Przyjemnie się taką nagrodę dostaje, czy ją wręcza?
Bardzo przyjemnie się dostaje. Na pewno będzie mi przyjemnie też dawać jako osoba, która już dostała dwa razy, ale to, jak się odbiera, to jest rzeczywiście taki zaszczyt, że widzą wszyscy, co robimy, że jest to piękna rzecz, bo to dostają wyjątkowe kobiety i myślę, że osoba, której będę teraz wręczała, będzie bardzo z tego dumna.
Dzisiejsza gala jest poświęcona kobietom sukcesu, kobietom w biznesie. Tymczasem cały czas tych kobiet w biznesie jest mało, dużo mniej niż mężczyzn, kobiet w zarządach jest niewiele. Co możemy zrobić, żeby zachęcić kobiety do biznesu?
Wydaje mi się, że my, przedsiębiorcy, powinniśmy się dzielić swoimi doświadczeniami i tym, jak żeśmy zaczynali. Ja to robię. Spotykam się z wieloma przedsiębiorcami, siedzi czasem 400 osób, 500, 1000 osób i ja opowiadam o tym, jak zaczynałam, jak właściwie jakie rozpoznać w sobie cechy takie przedsiębiorcze, tego, że masz się nie bać, to, że jeżeli ktoś czuje, że chce coś tworzyć, to niech to robi, niech nie słucha osób w koło. I ja właśnie 24 lata temu, jak zaczynałam, opowiadam o tym, jak właśnie zaczęłam od jednego małego pokoiku i zatrudniałam jedną osobę, drugą, trzecią, 1000, 2000, obecnie 3,5 tysiąca osób. I opowiadam, że robiłam to i w Polsce, mam przedsiębiorstwa, ale tak samo w różnych państwach i już teraz na kontynentach. I myślę, że to właśnie, jak opowiadamy, że można młodym osobom czy osobom, które rozpoczęły działalność, mają tą działalność 5 lat, 8, przychodzą na takie spotkania i dodajemy im skrzydeł, że jednak to jest możliwe.
Czyli po prostu kto może, niech świeci przykładem.
Tak, opowiadajmy o tym, bo kiedyś tego nie było. Mnie się kiedyś zapytano na spotkaniu: Pani Beato, to gdzie pani chodziła się inspirować? Ja mówię, nie było czegoś takiego, nikt się tym nie dzielił. Myślę, że my, przedsiębiorcy, możemy teraz pokazać to, że nie tylko prowadzimy przedsiębiorczość, ale też dzielimy się tym, żeby ci ludzie, którzy zaczynają, mogli szybciej gdzieś iść i mieć takie wsparcie. I to opowiadam też, że jak czasem coś nas spotykało, to wstajemy szybko z kolan i nie dajemy się, jesteśmy silni. Każda osoba, która już zaczęła swoją działalność, musiała mieć tą siłę w sobie, to jest po pierwsze. I po drugie, niech się nie boi. To, że doświadczamy czegoś, to jest normalne. To, że czasem coś się dzieje, to też jest normalne. Ja kiedyś nie wiedziałam, myślałam, że jak wyjdę na prostą, to już będzie wszystko dobrze. Nie, nigdy się nie wychodzi na prostą. Tak naprawdę nie ma tego work-life balansu za dużego, dlatego że na początku trzeba bardzo dużo czasu swojego i życia poświęcić na firmę, żeby potem były jakieś efekty. To nie jest tak, jak pytają się młodzi ludzie, Pani Beato, to jak to zrobić, bo ja chcę otworzyć firmę i ma być ten balans między tą pracą. Na początku nie jest to tak. I niech nie myślą osoby, że to jest łatwe, że to można pracować tylko do 14 czy 15 i potem już masz czas na wszystkie sporty. Nie, to tak nie jest. Chyba że chce się mieć małą firmę i ją pomalutku jak gdyby otwierać.
A i dochodzi się w końcu do jakiegoś takiego momentu, że można troszeczkę osiąść na laurach i zacząć zbierać to, co się wcześniej zasiało?
Nie. Rozwijając firmę nie zbiera się, nie ma takich laurów. Cały czas musimy, ja kiedyś dam taki przykład, że firma to jest jak kula śnieżna. Ona się cały czas toczy z góry, prawda, jest coraz większa i nie możemy po prostu odwrócić jej i na chwilę osiąść na laurach, bo ona rozbije się o pierwsze lepsze drzewo, tylko trzeba cały czas regulować to tą kulą i tym rozwojem firmy. I ewentualnie jak ktoś chce już część sprzedać, to jest się już troszeczkę spokojniejszym, ale i tak jak ktoś prowadził firmę i prowadzi firmę, to kolejne, ja na przykład otwieram i to nie jest tak, że już siądę na laurach, już nawet nie chcę siedzieć na laurach, <laughs> bo mam taki charakter.